Jachaneczka, słuchajcie dziewczyny. Skąd słuchajcie dziewczyny? No bo Jachaneczka, no to ja, Jachaneczka. A słuchajcie dziewczyny wzięły się z tego, że dawno, dawno temu, w dawnej galaktyce, jak zaczęłam robić ten kanałek siedem lat temu, to nie wiedziałam, jak to zrobić i ten kanałek zrobiła mi moja siostrzenica. I ja chciałam, żeby on się nazywał Słuchajcie dziewczyny. Ale ona też nie bardzo umiała to zrobić i kanałek się nazywał Anna Wilska i podtytuł był Słuchajcie dziewczyny. Ponieważ ja chciałam zrobić kanałek dla dziewczyn starych i niskich, tak jak ja. Słuchajcie dziewczyny. No i pff, niestety dziewczyny nie odezwały się. Ale teraz powtarzam to. Ja, Haneczka, słuchajcie dziewczyny, bo tak mi się chce. E, więc tak, słuchajcie, mm, KlopBabcia poszła na emeryturę, zresztą zasłużoną, bo zmęczyła się tym y, otwieraniem i zamykaniem y, kla, kla, klapy od klopa. No. Tak, na marginesie, w dawnych czasach, e, słusznie zresztą minionych, dawno, dawno temu, istniał zawód zwany potocznie babcia klozetowa. Babcie klozetowe były bardzo ważnym elementem życia w tamtych czasach. Babcie klozetowe siedziały, bo przeważnie to były kobiety starsze, siedziały u, u wejścia do wszystkich toalet publicznych, pobierały opłaty, a także wydzielały papier toaletowy. To nie był wtedy taki papier podzielony tutaj, prawda, że się tak wydzierało myk i tak się robiło myk. Nie, to była taka, to wyglądało jak szara tektura, to się tak rwało ten papier. No dobra, wydzierały papier, wydzielały papier. Broń Boże było prosić o więcej. Nie! No a mydła, płynu do rąk, ręczników i suszarek wtedy w klopach nie było. A, to dopiero wymysł kapitalizmu przyniósł nam te nowinki. Ej, a oprócz tego babcie klo- klozetowe były strasznie srogie. Za niesubordynację y, można było dostać ścierą przez łeb, a jak się źle zachowywałaś, zachowywałeś, to nawet mm, zamykały sracze. Otóż ja miałam ta- <laughs> takie przeżycie w jednym z miasteczek, y, nie powiem jakim, bo to nie o to chodzi, niedużym miasteczku. Na dworcu kolejowym poszłam do toalety, no i trzeba było płacić oczywiście.
A patrzę, toaleta cała w wodzie, to znaczy tak na, na podłodze jest woda, a w tej wodzie pływają główienka. Tak, główienka pływają. Ja całe szczęście miałam drewniaki, wtedy była taka moda, że drewniaki były na takich wysokich platformach, troszkę jak dzisiaj. I ja miałam takie drewniaki, więc przeszłam po tych główienkach i po tej wodzie śmierdzącej. Wysiusiałam się, bo musiałam i powiedziałam, że nie zapłacę za toaletę, bo po prostu to nie jest usługa, którą ja lubię. To wiecie, co babcia klozetowa zrobiła? Po prostu zamknęła sracz. Powiedziała, tak, to ja zamykam sracz. No ale ja już się wysiusiałam. No i te babcie siedziały w toaletach, w restauracjach dworcowych, w miejskich szaletach, w muzeach, teatrach. Wszędzie były babcie klozetowe. Także ja jako klop babcia byłam spuścizną tych babć klozetowych. Ale już mi się znudziło, no bo no słuchajcie, to teraz jestem, słuchajcie dziewczyny Haneczka, jestem, słuchajcie dziewczyny. Ale stara miłość nie rdzewieje, więc ten klopik zostanie ze mną. I tak, i, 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 i to tak. No, a teraz na, na nowe czasy, na nową, o Jezus Maria, zobaczcie, na nowy kanałek, znaczy kanałek jest ten sam. Zakładam perły, perły zakładam, żeby było wszystko dobrze. Wszystkich Was całuję, pozdrawiam. Ja była KlopBabcia, a teraz Haneczka, słuchajcie dziewczyny, Boże, ile tego będzie potem, to już nie wiem. A, przecież może być jeszcze coś więcej. Serwus.